Wierzę, że Pan Jezus pragnie uzdrawiać kręgosłupy, szczególnie między łopatkami ten odcinek, nie wiem jak on się nazywa fachowo, ale też wierzę, że, że są tutaj jacyś krewni dziecka, które ma rozszczep kręgosłupa i, i że Pan Jezus pragnie tą chorobę zniszczyć.
Ja potwierdzam i wierzę, że, że Pan dotyka kręgosłupa. Miałem obraz takiego zmiażdżonego kręgu, który, który gdzieś tam był zniszczony i teraz Pan go dotyka i odtwarza. Wierzę też, że jest osoba, która ma krwiaka i ten krwiak znika. Wierzę też, że jest osoba, która ma problemy skórne i, i, i miałem takie, taki obraz takich warstw, które odchodzą i pod tym jest już nowa, nowa, nowe warstwy, nowa Twoja skóra. I mam też przekonanie, że wiele osób Pan teraz uwalnia z alkoholizmu. Daje Ci wolność. Brakowało Ci tej wolności. Chciałeś, ale nie mogłeś. Teraz Pan Cię z tego uwalnia.
Wierzę, że Bóg uzdrawia serce, Bóg uzdrawia lewą komorę i, i zastawkę i daje Tobie nowe serce. Wierzę też, że Bóg uzdrawia z nietrzymania moczu i zabiera wszelki wstyd, który jest z tym związany. I wierzę, że Bóg uzdrawia prawe kolano, uzdrawia Twoje więzadła krzyżowe.
Amen. Amen. Wierzę, że Pan uzdrawia kręgi szyjne. Jest kobieta, która do dzisiaj musiała chodzić w kołnierzu. Przyjmij to uzdrowienie. Wierzę też, że jest kobieta, która ma chorą lewą nerkę. Przyjmij uzdrowienie, które Pan ci daje. Wierzę też, że jest mężczyzna, który grał w piłkę i coś zrobił sobie z kolanem. Bóg chce ciebie uzdrawiać. I wierzę też, że Bóg chce zabrać postawę żebraka. Jeśli jesteś żebrakiem wobec Niego, czujesz się jak żebrak, że żebrzesz o uzdrowienie. Bóg nie chce, żebyś żebrał. Nie jesteś żebrakiem. Przyjmij miłość Ojca. Przyjmij to wszystko, co Ojciec ma dla ciebie. Nie żebraj Ojca. Amen.
Są też osoby, które są takie zamknięte w sobie, po prostu boją się wychodzić do towarzystwa i Pan Jezus dzisiaj też właśnie chce zabierać to. Myślę, że nawet cztery osoby być może dzisiaj wyjdą tutaj do mikrofonu i powiedzą, że właśnie to ich dotyka. Nawet chodzi o to, że nigdy by sobie nie wyobrażały, że wyjdą tutaj właśnie do mikrofonu i to, to już jest tylko do wzięcia. Chwała Panu.
Wierzę też, że Pan Bóg chce uzdrowić te choroby, które tak bardzo przyzwyczaiły się do, te osoby, które przyzwyczaiły się do swoich chorób. I tak myślą sobie, że nie poradzą sobie bez tej choroby. I Pan Bóg czeka dziś na ciebie, abyś ty oddał Mu właśnie tą chorobę, bo chce, żebyś był wolny w Nim.
Wierzę też, że jest mężczyzna tak sceptycznie nastawiony do tego, ale Pan Bóg mówi do ciebie, jesteś tu, bo przyprowadziło cię twoje serce. I yy, chociaż w twojej głowie tam dzieją się różne takie wyjaśnienia, to zaufaj swojemu sercu.
Ja wierzę, że Bóg uzdrawia migdały i, i problemy z prawym uchem, prawą stroną tutaj głowy. Chwała.
Amen. Ktoś jeszcze? Tutaj potwierdzam, Heniu chyba mówił o tych problemach z komunikacją. Faktycznie tak, tak jest. Bóg dzisiaj rozwiązuje język, daje taką otwartość na drugiego człowieka. Zobaczyłem też problemy z woreczkiem żółciowym, że Bóg uzdrawia, ból w prawej nerce, <clears throat> osteoporozę w obydwu biodrach. Jest też osoba, czy więcej osób przeciążonych pracą i topisz to w alkoholu i Bóg dzisiaj chce cię uwalniać.
Amen.
Wierzę, że Bóg uzdrawia boreliozę, szczególnie te gniazda, jakby te zapalne, które, które znajdują się w głowie i które powodują zaniki pamięci.
To już były słowa, ale jeszcze potwierdzam, kamienie na nerkach. Pan leczy i usuwa te, te kamienie. I miałem obraz jeszcze osoby, która się bardzo trząsła, i, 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 ale to nie było z zimna. To jest jakaś choroba i Pan, Pan bierze od ciebie to teraz to, co, co cię tak trzęsie.
Dziękuję Ci, Jezu, za ten piękny właśnie czas, kiedy, kiedy jesteś pośród nas i kiedy dzieją się właśnie te rzeczy naprawdę i możemy je słyszeć. Wierzę w to, że będziemy zaraz je słyszeć jeszcze w świadectwach. Dziękuję Ci, Jezu, że, że właśnie to jest owoc Twojej obecności, a nie tego, że my jesteśmy dobrzy. Dziękuję Ci, Jezu, właśnie, że to się dzieje z łaski, że jak mówi Twoje słowo, że właśnie łaską jesteśmy zbawieni, czyli łaską przyjmujemy uzdrowienie, a nie przez, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Chwała Tobie, Jezu, właśnie, który jesteś e, osobą objawiającą miłość Ojca, objawiającą miłość wspaniałego, kochającego Ojca, który nie może przestać mnie i Ciebie kochać. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu. Otwieraj moje serce, lecz moje serce, namaszczaj moje serce. Ja, ja chcę do domu wrócić właśnie napełniony Twoim duchem. Ja chcę wrócić do domu wolny. Ja chcę dać to wszystko mojej rodzinie, mojej pierwszej wspólnotce właśnie, w której, w której mieszkam, z dziećmi, z żoną. Jezu Chryste, przemień mnie na nowo.
I daj mi nowe życie teraz. Daj mi właśnie spotkać się z Ojcem. Daj, abym się nie wstydził tego, że jestem w Kościele. Daj, abym się nie wstydził wznosić właśnie do Ciebie uwielbienia i, i szczerej modlitwy. Jezu Chryste, uwolnij mnie do, do obecności z Tobą. Uwolnij mnie do obecności z Tobą. Uwolnij mnie, Panie. Uwolnij mnie do przyjęcia namaszczenia. Uwolnij mnie właśnie do wejścia w kontakt z żywym Bogiem. Tu i teraz. Tu i teraz, Jezu Chryste. Niech to się stanie, niech to się właśnie dzieje. Coraz więcej i więcej. I więcej Ciebie. Jeszcze więcej Ciebie, Jezu Chryste.
Mam na imię Kasia. Ja miałam jakąś dziwną chorobę niezdiagnozowaną od czterech lat i ona się objawiała między innymi tym, że strasznie mnie bolały węzły chłonne i w tym momencie to mi znikło, już mnie nic nie boli, już mogę normalnie przełykać. I też miałam straszne bóle kości i też już teraz mi przeszło w tym momencie.
I to teraz dokładnie w tym momencie, tak?
Tak, w tym momencie teraz.
Chwała Panu. Zobaczcie, Bóg jest naprawdę dobry, dobry jeszcze raz.
Jestem Ania, jestem z Pyskowic. Poznanie było takie, że Pan uwalnia z depresji. A to jest raz, a dwa, przyszłam tu strasznie zasmarkana, a teraz nic nie ma. No i jeszcze spoczęłam w Duchu Świętym. No i jest mi tak dobrze i wesoło, jak do tej pory nie było.
Mi też jest wesoło.
Mam na imię Irena, od dłuższego czasu jeżdżę tutaj. Było poznanie, uzdrowienie wątroby, trzustki i jelit. Poczułam taki ogromny żal, żar w brzuchu. Przypuszczam, że wierzę, że Pan Jezus mnie uleczył. Chwała Ci, Panie Jezu.
Chwała. Chwała Ci, Panie Jezu. Nie boli już? Nie boli? Jak dotykasz, nie boli? Nic nie boli, nic nie boli. I niech tak zostanie. Amen.
Ja mam na imię Halina, jestem z Kielc, <clears throat> jestem pierwszy raz i mam chory kręgosłup, cały kręgosłup miałam.
Trzeba się nauczyć odpowiednio odmieniać.
<clears throat> Miałam chory kręgosłup. <clears throat> Całe ciało moje drży i, i, i jest mi gorąco i, i przyjmuję to, że Pan Jezus mnie uzdrowi i mam nadzieję, i, i jestem pewna, że nie będę już spała na płasko, tylko normalnie na poduszce.
Amen. Chwała Panu.
Mam na imię Kamil, jestem spod Gliwic. Usłyszałem słowa poznania, że Bóg chce uzdrowić nieśmiałość, jakieś problemy w kontaktach to, to towarzyskich i wiedziałem, że to się tyczy właśnie mnie. I w sumie przyszedłem tutaj na środek tylko po to, żeby wam powiedzieć, że Bóg was kocha. Chwała Panu!
Mam na imię Łukasz ze Strzelec Opolskich. Pan Bóg dotknął mnie w ten sposób, że często jak tu przyjeżdżałem, byłem właśnie tak z, lek tak z lekką dozą takiego sceptycyzmu, że, że działa, ale że, że niektóre rzeczy mi się nie podobały i bardziej z takiej pozycji obserwatora i w ogóle. A ostatnio się po, poprosiłem Michała, żeby się za mnie pomodlił o to, żebym lu ludzi zaczął kochać i, i wszedłem tutaj dzisiaj i te wszystkie stare uczucia, te wszystkie stare, stare jakby moje naleciałości, które mi po, po, powodowały to, że oceniałem ludzi, że patrzyłem jakoś krytycznie, o, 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 odeszły i zacząłem wszystkich kochać. I na modlitwie złapaliśmy się za ręce w koło. Poprosiłem Hani i drugiej pani, zresztą też bardzo miłej, która była koło mnie, żebyśmy się złapali, złapali za ręce i zaczęli mo modlić. Modlić przez, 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 przez ten cały czas, w którym Duch Święty miał na nas, do nas przychodzić. I, i poczułem mrowienie, aż mi się gorąco zrobiło, kurtkę ściągnąłem, e, mrowienie na całym ciele, w całym organizmie i, i ogólnie taką wielką miłość do was w końcu myślę, że i chciałem się w ten sposób Panu Bogu podziękować.
Mam na imię Magda, przyjechałam ze Smolnicy i od piątku mnie bardzo boli, boli bark, przewróciłam się. No i po prostu dziś mogę podnieść rękę, w tej chwili całą podniosę rękę do góry, po prostu przestało mnie całkowicie boleć, znikł ten ból. Chwała Panu!
Mam na imię Ania, ja przyjechałam z Krakowa i nie ukrywam, że mam wielką tremę. Choruję od bardzo wielu lat, mam bardzo skomplikowaną chorobę i co chwilę coś innego mnie boli. I pojawił się jakiś czas temu taki duży problem z kolanem, który nie dał się zdiagnozować, nie dało się nic z tym kolanem robić, w żaden sposób leczyć. No i mi to bardzo utrudniało życie. I dzisiaj przy pieśni uwielbienia, gdy ja się trochę kołysałam, nagle zaczęło mnie potwornie boleć kolano i wierzę, przyjęłam uzdrowienie, wierzę, że, że zostałam uzdrowiona i że to kolano już jest, nie boli mnie już i nie zgrzyta, <laughs> można sprawdzić, tam już nie ma takiego zgrzytania, nic nie słychać. <laughs> Także chwała Panu i, i zaczynam wierzyć, że, że reszta moich chorób też może być dotknięta miłością Boga i amen.
Hej, jestem Bartek i dzisiaj mm, padło słowo poznania, że Bóg uzdrawia z o, ciemności umysłu i nadaje życiu jakby kolory, jakby przywraca człowieka do stania się dzieckiem Bożym i to się właśnie stało. Przez ostatnie kilka miesięcy chodzenia tutaj, jakby etapami e, Dochodziłem właśnie do jakby tej prawdy, że Bóg mnie kocha bezinteresownie i tak naprawdę kocha każdego z nas. I w końcu to się wydarzyło. W końcu jestem wolny w Panie, w Jezusie. W końcu On przyszedł do mnie i uzdrowił mnie całkowicie. Mogę na, naprawdę, jestem teraz nowym człowiekiem. Czuję taką niesamowity pokój w sercu, taką niesamowitą radość i to jest po prostu niesamowite, ale chcę po prostu wam powiedzieć, że do każdego z was Bóg chce przyjść, każdego z was kocha. Do każdego z was chce przyjść. Nie wiem, kim jesteście, ile macie lat. On przychodzi do każdego, bo każdego z was kocha. I za to mu chwała na wieki wieków. Amen.
Mam na imię Łukasz. Było poznanie takie, że są osoby, które czują taki ból w sercu i Pan Bóg wzywa do przebaczenia i, i rzeczywiście gdzieś tam jakieś tam sytuacje ostatnio, może nawet nie sytuacje, ale takie urazy gdzieś tam do, do pewnych osób. I rzeczywiście taki podczas modlitwy, jak osoby modliły się za mnie, czułem taką ulgę. No i wierzę, że Pan Bóg daje ten dar przebaczenia. Taki. Chwała Panu.
Dzień dobry, jestem Weronika, przyjechałam z Kątów Wrocławskich. Drugi raz jestem na takim spotkaniu. Pierwszy raz byłam w Smolcu, chyba miesiąc temu. Czułam się bardzo dobrze, bolały mnie krzyż. Dzisiaj stało się, bo od dziecka choruję na uszy. Bardzo źle słyszę. Dzisiaj może to, no wierzę, że będzie dobrze zawsze, ale w tej chwili słyszę bardzo dobrze. Aż sama sobie nie wierzę, że ja naprawdę wszystko dobrze słyszę. Bolał mnie krzyż, wrzody żołądka mam. W tej chwili tak czuję, tak błogo, fajnie na żołądku. I dzięki Bogu tutaj tak lekko, fajnie, błogo. No, i dziękuję Panu Bogu i, i chwała.
To, to musisz to przyjąć po prostu, wiesz? To powiedz, Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mnie uzdrowiłeś.
Dziękuję Ci, Jezu, za to, że mnie uzdrowiłeś. Kropka.
Mam na imię Agata i miałam lęk przed przyszłością, przyszłością i takie ciemne myśli, depresje i no i spoczęłam w Duchu Świętym. Najpierw zaczęłam się tak kołysać, chwiałam się, a później to stałam i nie mogłam poruszyć niczym, po prostu zdrętwiałam, nie mogłam otworzyć oczu. A potem zaczęłam się śmiać jak głupia, nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Patrzyłam się na mamę, mama na mnie, a ja się śmieję. Nie, no to było piękne. Chwała Panu.
Chciałem jeszcze coś dodać, że jak byłem wcześniej, nie zdążyłem powiedzieć, ale jest osoba, mężczyzna, który ma na sumieniu gwałt i po prostu trzyma to w sobie cały czas i, i, i też Pan Jezus przychodzi z uzdrowieniem tego. Prawdopodobnie ta osoba nie wyjdzie tutaj tego powiedzieć, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo intymna sprawa, ale Pan Jezus po prostu to uzdrawia i, i też czuję, że być może są osoby, które zostały zgwałcone i właśnie Pan Jezus też przy, przy, przynosi mi jakby nową jakość życia, żeby i przy, z wybaczeniem tych rzeczy właśnie. Musiałem to jeszcze powiedzieć. Chwała Panu.
Witajcie, jestem Kasia, przyjechałam z Pyskowic. Były takie kilka słów poznania o mnie, że Bóg chce leczyć z depresji. Ja ostatnio mam taki strasznie ciężki czas w moim życiu, że wszystkie te rzeczy, które kiedyś przynosiły mi bardzo dużą radość, na przykład muzyka, to teraz się stały dla mnie strasznie ciężkie. Nie potrafię usiąść do pianina, żeby zagrać najprostsze nuty. Tak było do dzisiaj. I bardzo mocno wierzę w to, że Pan Jezus mnie dzisiaj uzdrowił. Kiedy księża stanęli koło mnie i wyciągnęli swoje ręce, nie dotykali mnie. Ja poczułam, jak na plecach takie ciepło, taki lekki dotyk jakby. I moje nogi zaczęły się uginać. I Pan Jezus powiedział do mnie, nie bój się na mnie oprzeć. I w tym momencie księża położyli na mnie ręce. I wierzę, że Pan Jezus przyszedł i że zabrał te wszystkie złe myśli, to wszystko, co mi przeszkadzało żyć normalnie i że od teraz będę żyła w takiej wierze i w ufności, że On jest moim Panem. Dzięki, chwała Panu.
Zobaczcie, <clears throat> zobaczcie, jak żeśmy szybko dzisiaj tutaj się uwinęli. Mamy więcej czasu na modlitwę. Kochani, do dwudziestej drugiej modlimy się tutaj. Później, <clears throat> no dwudziesta druga z kawałkiem, czyli dwudziesta druga będzie błogosławieństwo i później wychodzimy i modlimy się jeszcze w salkach, jeżeli ktoś będzie chciał, dobrze? A teraz już y, poprosimy zespół uwielbienia, żeby tak poprowadzili uwielbienie i pojawiają się zespoły teraz modlitewne i modlimy się już z nałożeniem rąk, czyli pomagamy wam przyjąć to, to co Bóg chce ci dać, uzdrowienie, czy cokolwiek potrzebujesz indywidualnie. Co jest ważne, zespoły modlitewne mają plakietki po to, żebyście widzieli, gdzie są. Tylko ja nie mam plakietki. No. Yy, I jeszcze taka uwaga, starajcie się nie miażdżyć zespołów modlitewnych. I oczywiście to, co zwykle, osoby starsze czy bardziej schorowane puszczamy pierwsze do modlitwy.